Siemanko, ja jestem NooBek 271, witam was w kolejnym odcinku z gry Roblox. Dzisiaj jest ze mną Nubkubulek,
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
który oficjalnie ma moje konto, bo nie mógł swojego dostać. <laughs> Także...
To jest w trakcie realizacji, okej.
Dobra, dobra.
Mam to konto jeszcze.
Idź tam zebrać te gazety, co są.
Co dajemy gazety?
Daily News tutaj.
Są gazety?
No gazety weź po prostu.
Gdzie?
Dobra, nie ogarniasz chyba.
Nie, nie ogarnię. Mogę tutaj sobie to kupić?
Gdzie ty jesteś?
Broń. Tu. Tu.
Jedy.
Idę, czekaj.
No już chodź, idziemy.
A, zabrałeś już wszystko chyba.
Chcesz prowadzić, czy nie?
Nie mogę.
No jedy, i teraz tu wskoczyć.
Chyba. Idziesz?
Tu się da wskoczyć ogólnie, o.
No.
I teraz poczekaj.
Czekaj, jak się tu prowadzi?
Na razie nie masz węgla, to wiesz.
A.
Już ci dam węgiel i teraz poczekaj.
Co robią te gazety?
Nic, robię ci ochronę po prostu, żeby nikt ci nie strzelił.
A. Chyba ta ochrona chyba długo nie wytrzyma, tak myślę, wiesz?
Dobra, jedź.
Odległość. A jak to jest maksymalna odległość w ogóle?
No tutaj... Czemu? Co ty robisz?
Przez przypadek? Jedziemy już.
Dobra, jedną gazetę muszę...
Chyba gazety wypadły.
Wiem właśnie, no.
O! Chyba gazeta się spaliła.
Zatrzymuj się, zatrzymuj się, zatrzymuj się. To jest domek. I zombiaki musimy bić łopatą jak coś.
Okay.
Możesz trochę dalej podjechać jak chcesz.
Dobra, idziemy bić. Dawaj. Dawaj, dawaj.
Lecimy tu.
Ty ta.
Ogólnie przez ścianę możesz też zombiaki bić, także...
Serio? <laughs>
Tak, no zobacz, tutaj na przykład wystaje mu ręka, nie? W ręce.
Nie, nie gadaj.
To mnie nie bij. Zdech.
A ciebie też mogę? A ciebie też mogę.
Nie wiem właśnie.
Śmieci na paliwo.
Coś ciekawego jest? Siodło się nam nie przyda. Oj. Nie, ja chcę cię z powrotem.
Śmieci, książka, czajnik, śmieci. Czajnik nam się przyda?
Tego nie mogę odczepić?
A to?
Co?
Stopa. To.
Ej, czekaj.
No.
Stań tu. Tutaj, tutaj.
No. To je. Cześć. Lala, 5, 4, 3, 2, 1.
I co?
Uśmiech. Zrobiło się zdjęcie?
Nie wiem właśnie. O.
Dobra, tu jest siodło ogólnie.
No spoko. Dobra.
Bierzemy?
Nie, siodło się nie przyda. Ej, tam jest obóz. Idziemy wyzykać obóz, bo tam są bandyci.
Są silni?
Oni mają pistolety, także wiesz.
A czy są silni od nich pistolety?
Wiesz co, spróbujemy zrobić to tak, że po prostu podejdziemy, ukradniemy co się da i tyle.
A nie możemy ich ukatrupić? Po drodze?
Łopatą chcesz zabić ten.
A nie?
O, zobacz.
Może lepiej nie, co?
Ja idę.
Ała, nie trafił. Ja nie idę. Cześć.
Dobra, uciekamy. Idź do pociągu już i przyjedź jak najbliżej.
Baw się sam.
Oj.
O.
Ej. Podnieś mnie.
Czekaj, bo goni mnie ten bandyta, poczekaj.
Kurde, nie stać mnie.
On będzie mnie gonił teraz?
Wiesz co, nie wiem, ale no. I co teraz ze mną?
Czekaj chwilę.
Ej, potrzebujesz bandaży, żeby mnie ten ocucić.
A mogę cię podnieść?
Nie wiem właśnie, ale ja się czołgam jakimś cudem.
Tak się powiem, bandyta mnie goni. Ile bandyta ma HP?
Całe.
A dużo?
Idź do pociągu, co?
Chyba mogę pójść do pociągu.
Dobra. Wiecie co? Widzimy się w następnej próbie. Dobra, jesteśmy po pauzie krótkiej. I tym razem nie popełnimy takiego błędu. I zakupiłem pistolet.
No?
Ty, ale weź go może ze sobą, żeby móc nim spalić.
Nie.
Da, na tych nie marnujemy, tych sobie łopatą pokonamy.
Czekaj. No właśnie, jest.
U szeryfa powinna być broń w ogóle.
Ja?
Tak, tam widzę ammo.
A, no to ty weź ammo, bo ja nie mogę.
Cyk. A to jest ammo do rifla.
Znaczy mogę, ale...
A nie mamy rifla.
No to i tak...
No ale dobra.
A.
Idziemy.
Dobra, to wszystko, tak?
Tak.
Tam jest chyba bandyta na koniu.
No jest.
I co, jeszcze tam dalej widzę ten.
Wiem, widzę.
Domek. Nie, w ogóle tylko mamy. Jest tu gdzieś pokazane? A, tu jest.
W sensie? Palimy zombiakami, pięknie. O, już nic mam.
Dobra.
Dobra, jedź.
Dobra.
Ja tego bandytę może zestrzelę.
Tylko mów mi, kiedy ten, zatrzymać się też.
O, jeden. Zabiję go. Dobra, zatrzymuj się tu, nie?
Nice. Dobra, już tam widzę kolejny domek.
Właśnie też widzę. Dobra.
Tak dużo domków powinno być?
No.
A, wreszcie. No, z tego zobaczysz. Czy to jest węgiel?
Może być... Tak, ale nie wiem, czego możemy wydobywać.
Nie, chyba nie.
Nie.
Dobra.
O, jedynie tak, ja chcę to podnieść.
Baza.
Dobra, lecimy.
Wszystko to jest. Możemy, nie?
Co ty żeś <laughs> Oj, teraz ja wypuściłem.
Pewnie możemy? Poczekaj.
No ej, ale ja chcę to zebrać. Co się dzieje?
No.
Idziesz? Gdzie ty jesteś? Aha.
Nie, patrzyłem, czy na pewno nie możemy, wiesz?
Chodź tu.
Wolałem się upewnić.
No spoko, czaję.
Biegnę, biegnę, biegnę. Biegnę do ciebie.
Dobra, możesz jechać.
Okej.
Tego nie spalisz.
A, no właśnie zaraz tak zauważyłem.
Tak, jedź.
Jedę, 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 jedę. Idzie.
Ogólnie musimy zdobyć bandaż, żeby móc jednego z nas podnieść, jeśli ktoś się wywali, wiesz?
Może być to trudne.
No właśnie wiem. Nie zatrzymuj się tutaj. Tutaj nie warto chyba.
Nie?
Nie.
Ja bym się zatrzymał. Dawaj. No panie.
No to lecimy.
No dawaj.
Wiesz co, tutaj nie będzie nic ciekawego.
Czekaj.
Wiesz co, ten domek jest praktycznie pusty.
A.
Dobra, chodź, nawet nie warto go już zabijać.
Dobra, część. Zawsze. Zawsze jakieś części.
O, ten też się da wskoczyć.
Czekaj, ile ty mówisz, trzeba przejechać?
W sensie ogólnie to 80 tysięcy metrów, z tego co pamiętam. Ale co 10 tysięcy są te takie przystanki, wiesz o jakie chodzi, nie?
O. A.
Te takie miasta nasze. Dobra, jedź.
Hmm? No to mam już 4000.
No to powoli, co ty myślisz?
Nie no, to w miarę szybko to chyba będzie. Chyba.
No jakbyś jechał szybciej, to jedziesz maksymalną prędkością, nie?
No, wydaje mi się, że tak.
Okej. No to lecimy.
Nie zwiększa się bardziej, także raczej tak.
No. Co my teraz tutaj będziemy mieli? Noc się robi, wiesz? No.
Powinienem się bać?
Tak. Duży księżyc, czyli to będzie noc wilkołaków. Świetnie.
A, o.
A wilkołaki są dosyć mocne. Tak mi się wydaje, że to jest wilkołaków.
A robią coś ciekawego?
Wiesz co? Atakują i są dosyć duże i mocne.
Widzę tu coś.
To jest jakiś domek, tylko co to jest za domek?
No domki.
O, wilkołaki, słyszysz? Ej, to jest miasto.
Słyszałem.
To jest miasto. Ale jest noc. Idziemy?
Słyszałem.
Idziemy czy nie?
Nie wiem właśnie.
Nie, idź, bo wilkołak, wilkołak. Ile to jest zombiaków? Dobra, odpuszczamy na razie.
Chyba tak.
Jeszcze bandyci.
Dobra.
Wiesz co, bandyci nas gonią ogólnie.
Teraz przestaną.
O, to jest nasze miasto?
Nasze miasto? Ja, nasze.
Ile masz? Tak, dobra.
Cześć miasto.
O, jedy wilkołak idzie. Zobacz, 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 zobacz. O, wywalił się.
Czyli duży trochę ten wilkołak.
Zatrzymaj się, zatrzymaj się, zatrzymaj się.
Ja.
Mamy coś do sprzedania w ogóle? Wiesz co?
Nie wiem.
Ammo możemy sprzedać chyba.
No to ammo. O, zombiak.
O, jedy.
Nie tylko zombiaka. A wazy nie możemy?
Bo byśmy potrzebowali... Ej, nie można ammo. Kurde.
A waza?
Też nie. Ile kosztuje bandaż?
Nie?
10. Mam 5.
A gdzie się to sprzedaje?
Trading post. Cześć.
Cześć, ziomek.
Wilkołaka idę sprzedać.
Cześć. Aha, a możesz sprzedać?
Tak.
O Boże.
O, 20. No i dziękuję, idę po bandaż.
Na pewno nie mogę tego sprzedać? Mogę, 5.
Tak? Dobra.
Czekaj, to mam pomysł. Poczekaj.
Tak. Jaki? Dobra, chodź, musimy jechać, nie przedłużajmy już tego odcinka.
Poczekaj, przygotujmy się, okej. Czekaj. Mamy paliwo?
Tak se, a co?
Czekaj, węgiel kupię, co?
No, przydałby się jeden chociaż. 15 za niego dostaniesz to... A nie.
O.
To tam naprzeciwko masz. Tam, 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 tam.
Widzisz tam? Nie, to chyba nie jest ciało. Czekaj.
Tam.
Generał?
Tak. Powiem wam, widzowie, że jest ciężko. <laughs>
Aż tak ciężko nie jest. Jest w miarę. Na razie.
Chodź. Teraz ja prowadzę.
Żyjemy. Aha.
A ty chcesz?
Tak.
No to prowadź.
To prowadzę.
To jedź.
Co to jest? To ciało?
No.
Możesz się wziąć?
Czekaj.
Jeszcze po drugiej stronie.
I paliwko darmowe.
No i git.
No i już.
Ulala.
Możesz wjechać.
A miał może mu ulepszać pociąg, czy nie?
Nie.
Dobra. Okej. Domek widzę.
Tu jest jakiś domek. Tylko czy on jest warty? Już sobie bym jakieś miasto spróbował ograbić.
Może być. Miasto może być jeszcze daleko. A to jest szeryf chyba.
Szeryf? Nie, to nie jest szeryf.
To jest szeryf.
Dobra, poczekaj. Tam dalej jest ten. Doktor.
O.
I tam jest jakieś ammo, bo widzę. Ile ich tam?
Na pewno jest szeryf?
Zdechniecie? Wiesz co? Chyba jest szeryf. Gunsmith.
O. Ja
Rifle ammo. Shotgun ammo. O, tam masz bandaż.
Shotgun! Ej!
Chcesz shotguna?
Mogę.
To poczekaj, jak tu mam wrzucić ten...
Jak mam podnieść?
Nie to. Ja chcę moją łopatę. O, zacz.
Narzędzie, latarka.
Wyrzuciłem ci.
Czekaj, gdzie masz? Mam. Opaska.
Weź bandaż.
Może wziąć ten? Bierzemy to?
Co? Pochodnie?
To? No.
No to weź.
No to jesteśmy wykozowani chyba już.
Mówisz?
Myślę, że tak. Dobra, jak to będzie?
Musisz to przyczepić, bo to inaczej spadnie.
A.
Złap i przytrzymaj ten. I kliknij Z.
Mam.
To można spalić akurat. Dobra, chodź. Jedź.
Czekaj. Dobra.
Albo dobra. Jedź, a ja już idę pieszo. Bo mi się nie chce czekać na pociąg. Bo w Polsce to są spóźnione jak nie wiem co.
Aż tak spóźniony nie jestem.
No, są.
Dobra, będę szybciej. Zobacz to.
No.
Ja już jestem praktycznie.
Mówisz?
Tak, zobacz.
No to dobrze.
Będę pierwszy.
Dotor. Nawet nie ma C. Czyli to jest dotor, a nie doktor.
Halo, jest to? Dobra, dwie opaski są.
Jakie opaski? To są bandaże.
Trzy, cztery. Bandaże. No, bandaże. O nie, coś mi ukradł wszystko.
No to weź sobie ten bandaż jeszcze. I lecimy.
Dobra. Lewa.
Czy tam coś jeszcze będzie? Wiesz co, chyba noc się robi. No.
Tak szybko?
No.
Oj. To lepiej jedźmy. Jest czwarta po. Dobra, jadę już.
O, idę krzesło.
Jechać?
Jedź, jedź, jedź. Oj, czekaj, bo spadłem. Jak ja to zrobiłem?
O, nie wiem, ale gonią cię wilki chyba.
No jedę faktycznie. Jedź.
Cześć wilki, miło było.
Są jakieś góry. I co teraz? Co teraz? Ile mam metrów? 13 tysięcy.
No jeszcze trochę, <laughs> tak się
No trochę jeszcze, trochę.
Ja przejeżdżam przez górę.
Ogólnie białe konie to mogą być też jednorożce, które są warte ten 250, jeśli mają, no, jeśli są jednorożce, no to jest mała szansa. Tam jest miasto.
O!
Sterling.
To miasto?
Wiesz co, ja bym tam nie szedł, bo tam jest dosyć mocno. Bo ja wiem, co tam jest. Ale tutaj są takie mniejsze domki, to tutaj możemy pójść, co?
No to kolejne miasto jest.
Tak, ale to jest łatwiejsze.
Prawda.
Jedź. Najpierw skupimy zombiaki w jakimś miejscu i ten. O jedy, weź mnie podnieś. Plecy. Użyj bandaża i mnie podnieś.
Żyj! Ulecz się!
O.
Cześć!
Jestem.
Wstajaj! Łopatę masz.
Czekaj, bo nie widzę.
O! Mamy problem.
Jaki?
Jakiś czerwony księżyc.
O jedy, wampiry. Chodź. Chodź, bo masz mało HP.
A nie chcemy?
Wiesz co, nie, bo mamy mało HP.
No to jadę. Jadę.
Jedź. Jedź, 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 jedź. Ej, ja nie mam ammo już.
Cześć miasto.
Ja nie mam już ammo.
Ja mam mało. A to co, jedziemy do końca chyba, co?
Kurde. A starczy paliwa?
4. Tak, mamy bardzo dużo, tak ci powiem.
Aha.
Na pewno starczy.
No zobaczymy.
Nie, to na pewno mówię ci, na pewno starczy.
Tak?
Mamy przyjechać 3000, a mamy więcej niż połowa nawet.
No dobra, tam coś po lewej jest jakiś domek. O, właśnie się wampir zespił.
Nie zatrzymujemy się chyba. Właśnie zauważyłem. Nie, chyba się nie zatrzymujemy, co?
Nie no, leć do miasta.
W końcu. No.
Nie ma co na razie. Słabi jesteśmy w tą gierkę, także... Tu też jest jakiś domek.
Ej, ale to dobrze nam idzie. I tak.
No, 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 na pewno.
Mamy już
Dobra. Jest miasto.
20 tysięcy już mamy.
No. To co? Myślę, że to jest...
Ty, czekaj, bo tu jest budynek jest jakiś.
No jest.
W ogóle. O, wampir.
Myślę, że to będzie w miarę... Ale tak w miarę. Dobry pomysł, żeby... Za wampira jest w ogóle 15.
O!
Żeby zlutować sobie ten domek, co jest tutaj. Oraz...
On...
Gdzie to jest? Tam.
Właśnie też taki pomysł miałem z tobą.
No, także idziemy.
Ja się
Ja zgubiłem chyba łopatę. Ale to nieważne.
O, ammo jakieś?
O, do rewolwera. Pięknie.
O, więcej ammo.
Ej, tu jest jakiś ten.
Ammo do karabinu. Paliwo. A tu? Co to było?
Wiesz co? Muszę ci powiedzieć, że
No.
mam jakiegoś shotguna. I dwa pociski do niego.
O. O.
Także chodźmy do miasta.
Weź ciało tego wampira.
Wiem, wiem. Także idziemy do miasta. Meksiko, 60 km jeszcze. Do Mexico. I tak.
Mexico?
No oczywiście.
Mexico. Idziemy do Mexico.
A więc tak.
Idziemy.
No co? To czekaj.
Dobra.
Myślisz, że to jest dobry pomysł, żeby zakończyć ten odcinek, panie?
Ok.
No.
Można.
Także do zobaczenia w kolejnym odcinku i cześć.